Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na skrót wydarzeń z piątej rundy Ligi F1 w WK Arena. Skrót poprowadzi dla Państwa Adrian Jasik oraz Jakub Ciszek. Serdecznie zapraszam na ponowne przeżycie emocji z Grand Prix Hiszpanii, a zatem zaczynajmy!
I zaczynamy.
O, mamy już piąte czerwone światło i startujemy.
5 czerwonych świateł. Ruszyli.
Teraz jak potoczy się tutaj ten start? Czy Randinho będzie od razu na początku wychodził przed Covermaga? Czy tutaj będą zachodziły jakieś
Borsuk stracił, ale Sancho Pancho bardzo dobry start. Wyprzedza Randinho. Tak jest. Mamy drugie miejsce, chociaż tutaj widzimy, że Randinho nie chce odpuścić, ale niestety musiał odpuścić i Sancho Pancho z czwartej pozycji przebija się na drugą, wyprzedzając Randinho i Borsuka.
wyśmienity start kierowca Alpine.
Myślę, że Randinho będzie tutaj podchodził taktycznie do tego, będzie wolał zostać troszeczkę z tyłu, aby móc wyczekać odpowiedni błąd i żeby był cały czas
Wiktor z Maniem tutaj, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, jak bardzo Manio zamykał Wiktora w tym zakręcie, tutaj doszło nawet do uślizgu.
Oj, tutaj też doszło do kontaktu między Marynem a Jankiem. Czy to jest Ilbek?
To był Wilbeck.
Nie, to jest... Oj!
Oj, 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 oj. Co tutaj się stało?
No i mamy chyba wirtualny samochód bezpieczeństwa, dobrze widzę?
Tak, mamy wirtualny samochód bezpieczeństwa, części są na torze. Ale co się tutaj dzieje dzisiaj z kierowcą Aston Martina?
Ponieważ no, Randinho po prostu zaczyna odjeżdżać Sancho w tym momencie, ale jeszcze widzimy, że się łapie w DRS. Tam mamy Davida Borsuka za Sanchem. Tutaj od zewnętrznej Borsuk próbuje zaatakować Sancha. Piękna, czysta walka. No i w tym momencie jest po wewnętrznej, no i Sancho nie ma możliwości, nie ma opcji obrony.
Oj, tam był...
I z Kurczakiem dosyć mocno się biją. Tam było duże przytasowanie w pewnym momencie. No i widzimy, że Sancho i Randinho powoli pną się ku górze, ku czołówce.
Tak, no Randinho już na 8. pozycji. Teraz Kurczak 3 sekundy kary za liczne ostrzeżenia za wyjazd poza linię toru.
No i zobaczymy teraz, czy Kostek łatwo odda pozycję Randinho, czy Randinho jednak będzie musiał tutaj troszeczkę przeatakować, ale wchodzi pod łokieć Kostkowi.
No jest tutaj walka. A poniekąd koledzy zespołowi, tutaj Red Bull z Vicarbem na ogół współpracuje.
I Sancho prawie wyprzedził Randinho w tym momencie. Ale widzimy, że chłopaki jadą koło w koło i przed nimi też jest duży ścisk.
Tutaj bardzo, bardzo dużo się dzieje. Kostyk tutaj nie daje puścić Randinho. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz. Wiktor tylko się z tyłu przygląda.
A między Randinho i Sancho wskoczył właśnie jeszcze Wiktor, który już został przez Sancho wyprzedzony.
O i tutaj było bardzo blisko Randinho tutaj do liścia. Bardzo blisko było kontaktu między tymi dwoma kierowcami. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Tutaj jest bardzo ciasno i widzimy tą dużą przewagę opon u kierowców Red Bulla i Alpine. Tak jest. Jakbyśmy mogli poprosić realizatora, jakby mi pokazał opony, bo wydaje mi się, że Borsuk jest na oponach typu medium. Tak jest. I pewnie tutaj, jeżeli o to chodzi, jest przewaga opon, jeżeli jeszcze chodzi o stan. I tutaj widzimy, że tam cały czas jest bardzo duża batalia, tam Liściu z Randinho tam bardzo mocno się bili. I tutaj też Liściu nie pozwolił za bardzo Sancho, no i Liściu uderza w bandy. Zobaczymy, czy uda mu się powrócić do wyścigu. Ale chyba nie ma aż tak dużych zniszczeń, jeżeli chodzi o jego auto.
Mamy dwa okrążenia do końca, a ja Państwu pragnę przypomnieć, że w tym sezonie zmieniliśmy formułę, jeżeli chodzi o wygląd naszych transmisji i po wyścigu nie oddalajcie się od odbiorników. Jeszcze przeprowadzimy sobie kilka rozmów z kierowcami.
Tak jest. A propos wstania i wybrania przemocy przez Mania, właśnie widzieliśmy kontakt z kolegiem Daumianciem i Maniem właśnie, gdzie to Maniu kręcił wręcz kolegę Daumiancia, przynajmniej takie miałem wrażenie. No i tutaj też widzimy, że zamyka mocno kolegę Daumiancia, nie chce dać się wyprzedzić.
O, kolejne spotkanie.
Tutaj też zamknięcie tej drogi po wewnętrznej, nieczyste zachowanie Mania.
Ale z tego, co widzimy, Daumiancio Mania w tym zakręcie wykolegował.
Z DRS-em i tak naprawdę tutaj kończymy drugi sektor, wjeżdżamy w trzeci. No i tutaj od zewnętrznej
O, odważny manewr Randinho.
uślizg Borsuka. Uślizg Borsuka, który no niestety pozbawia go najprawdopodobniej tego drugiego miejsca. Błąd przy wyjściu z tego zakrętu. Bardzo możliwe, że za szybko chciał wcisnąć gaz na wyjściu, zarzuciło tyłem tego samochodu. No i mamy pierwszą trójkę Kavermak, Randinho i Borsuk.
Nie, próbowałem
Piękna, piękna, piękna jazda.